Jesteśmy Stowarzyszeniem Stop Pedofilii, STPD. I przyjechaliśmy dzisiaj w województwo wielkopolskie do Maćka. Ile masz lat, Maciek?
49.
A korzystasz z internetu?
Tak.
To jest twój profil, nie?
No, mam.
A możesz mówić dziebko głośniej, bo ja jestem trochę stara i nie dosłyszę.
Mój jest. Mój jest.
Dziękuję. A co robisz w tym internecie, powiedz mi?
No piszę się tam z różnymi, nie? Osobami.
A co to są za osoby, powiesz mi?
No osoby, no różne osoby.
A czemu wypisujesz do dzieci?
No tak, no już mam tą sprawę, nie? W tym prokuraturze, nie?
Dobra, ale to do tego przejdziemy za chwilę, tylko powiedz mi, dlaczego piszesz do dzieci?
A już nie piszę, nie?
Już nie piszesz, ale pisałeś. To może ja zmienię pytanie.
No kiedyś tam, kiedyś tam.
Dlaczego pisałeś do dzieci?
No kiedyś tam może byłem pijany, nie wiem.
No nie kiedyś tam, bo jeszcze 22 października.
To nie wiem kogo.
A dlaczego nie piszesz do dorosłych kobiet?
Piszę też.
Masz żonę, partnerkę, dzieci?
No znaczy, dzieci mam, po rozwodzie jestem.
A podniecają cię dzieci?
Nie.
Na dzień dobry proponujesz dziewczynce spotkanie. Dziewczynka ma 13 lat. Jak się dowiadujesz, skąd jesteś i ona skąd jest, to ponawiasz tą propozycję kilka razy. Uważasz, że osoby poniżej 15 roku życia są odpowiednie do spotkań?
No raczej nie dla mnie.
Zapewniasz, że nie gryziesz, naciskasz, żeby to było jutro. Pamiętasz po co to ma być jutro?
Nie wiem.
Bym ci wylizał cipkę i cię pocałował. A potem chcesz jej lizać pupę.
Nie wiem. To
Możesz powtórzyć, bo samochód nam przeszkodził.
ja nie wiem, kto to tak tego.
Kto to co? No to ty proponowałeś.
No może ja tak napisałem, no nie wiem, czy to.
Znaczy na 100% tak napisałeś. Jakby to już jest fakt, tak? Ja pytam, dlaczego tak zrobiłeś? Nie czy to ty zrobiłeś, tylko dlaczego?
Może jakoś tak wyszło, nie?
Kiedy dziecko ci odmawia, proponujesz spotkanie na seks.
Głupio. Nie.
Nomen omen te dzwony, nie?
Nie, ja już nie piszę zaś. Raczej.
Powtarzam ci, że 22 października jeszcze pisałeś. Pytasz się jej, czy jest dyskretna i czy będziesz ją mógł uczyć seksu.
To nie wiem, czy ja tak pisałem.
Trzynastolatkę? Serio? Pisałeś, czytałam całą twoją rozmowę. Potwierdziłeś mi, że jest to twoje konto, wysyłałeś swoje selfie, więc nie wmawiaj mi proszę, że jest to nie twoje konto i nie ty pisałeś.
Dalej tak opisujesz, co będziecie robić na spotkaniu. Weź koleżankę, spotkamy się we trójkę. Pamiętasz, co miało być dalej?
Ale kiedy to było? W tym miesiącu?
W październiku.
To kurde niemożliwe.
Możliwe. Możliwe, czytałam całą twoją rozmowę, to jest możliwe. Pamiętasz, co miało być dalej na tym spotkaniu w trójkę?
No, nie wiem, co miało być.
No to ja ci przeczytam. Zapytałeś się trzynastolatki, czy possałaby ci penisa.
Ja nie wiem, ciekawe kto to te.
Ktoś ci się na konto pewnie włamał, co?
Nie wiem, czy na konto moje, ale...
I wysyłał twoje selfie. Powiedz mi, jak to jest możliwe? Wytłumacz mi to tak, żebym zrozumiała. Potwierdziłeś mi, że jest to twój profil. Wysyłałeś swoje selfie i dalej twierdzisz, że to nie ty. No błagam cię, jesteśmy dorośli.
Nie, no ja nie mówię, że nie ja.
Rozmawiasz z kobietą, mógłbyś traktować mnie poważnie?
Nie mówię, że nie ja. No mówię poważnie do pani. Nie mówię, że...
Nadal nie wiesz, kto to pisał, tak?
No znaczy, może i napisałem, ale...
Ale co?
No nie wiem, czy to było w jakimś tym. <laughs>
Klawiatura się omsknęła.
To nie jest zabawne, wiesz?
Nie klawiatura.
Jakby, znaczy dla mnie to nie jest osobiście zabawne. Bo mogłoby to być moje dziecko.
No nie wiem. Może byłem pijany, no nie wiem, się źle zachowałem.
To może jeżeli nie potrafisz pić alkoholu, to pij zsiadłe mleko?
No albo kefir.
Na przykład, tak. A powiedz mi, czemu opisujesz, do czego służy penis i do czego służy cipka?
Nie wiem, dziwna sprawa.
Dziwna, masz rację. Bardzo dziwna. Pisać takie rzeczy do trzynastolatki? Dziwna. Wiedziałeś, że robisz źle, prawda?
No tak.
Bo kazałeś jej wszystko kasować. Aby mama nie widziała. Ale mam na ciebie chęć. To znaczy nie ja na ciebie, tylko to jest cytat.
No rozumiem.
Kilka propozycji spotkania dalej. Informujesz dziewczynkę, że oglądasz filmy porno. W jakim celu? To już nie ma komedii?
No tak sobie. No są komedie, no różne są filmy, nie?
Pada kolejna propozycja spotkania. Dałbym ci buzi. Pojedziemy do lasu, na grzyby. Nie lubię chodzić na grzyby. Na godzinkę, aby nikt nas nie widział, bo miałbym problemy. Z trzynastolatką do lasu na grzyby?
Kurde, No nie mogę faktu skojarzyć.
Dobrze zaznaczyłeś faktu. Bo jakby to, o czym rozmawiamy, jest faktem. Tylko chcę wyciągnąć od ciebie coś więcej niż nie mogę, nie wiem, nie pamiętam. Czy masz już okres? Bo dziewczynki w twoim wieku już mają. Czyli wiedziałeś, ile ma lat. Wiedziałeś?
No raczej tak, no
Jak co?
jak może napisała ile ma lat, no to wiedziałem, nie?
Wielokrotnie ci napisała. Wielokrotnie. Zresztą no, tym zdaniem, czy masz już okres, bo dziewczynki w twoim wieku już mają, jakby jasno świadczy o tym, iż wiedziałeś, ile ma lat. Prawda? Zgódź się ze mną chociaż.
No zgadza się.
Super. Po raz kolejny pojawia się propozycja spotkania, tylko tym razem już będziecie robić coś innego. Pójdziemy na lody całować się. Będziesz moją dziewczyną i będziemy się spotykać potajemnie. Więc jestem. Nadal nie wiem, co jest w tym śmiesznego, ale okej. Kupię ci lody w Biedronce, będziemy je lizać, tak aby mama nas nie widziała. Masz jakieś ładne koleżanki? Powiedz mi proszę coś więcej niż tylko wzruszenie ramionami.
No co mogę powiedzieć, no trzeba się przyznać i...
Czyli przyznajesz się,
No, że pisałem, no to przyznaję się, nie?
ale nie tylko pisałeś.
Ale nic więcej nie było. A co miało być?
A dzwoniłeś? I co robiłeś, jak dzwoniłeś?
Dzwonić? Dzwoniłem?
Oczywiście, że dzwoniłeś. Co robiłeś, jak dzwoniłeś, powiesz mi? To ja ci przypomnę. Masturbowałeś się. Pytałeś, chcesz popatrzeć?
No może i tak było.
A możesz powtórzyć, bo nam samochód przeszkodził?
Mówię, może i tak było.
Chciałeś pozyskać również pornografię dziecięcą. Chciałeś, aby dziewczynka wysłała ci swoje piersi. Masz pornografię dziecięcą na telefonie?
Nie. Nie, bo mam zabrany telefon tam.
To się... No ale masz kolejny telefon.
No mi zabrali.
No ale masz kolejny telefon, bo z któregoś telefonu zakładasz sobie nowe profile na Facebooku i z nich piszesz.
No.
Prawda?
Tak.
Masz całkiem świeży profil na fejsie.
No może i mam, bo tam był jakiś...
Na pewno masz.
Ale swój.
Nie wiem, jakby nie mnie to oceniać. Czy oglądasz seks w telefonie?
To było pytanie do dziewczynki. Czy oglądasz seks w telefonie? Bo ja lubię.
Mhm.
To znaczy ty lubisz, nie ja.
No rozumiem.
Kiedy dziewczynka ci odpisała, że nie wie, nie ma pojęcia, o co ci chodzi, bardzo dokładnie poinstruowałeś ją, co trzeba zrobić, aby obejrzeć darmowy seks w internecie. Namawiałeś trzynastolatkę do oglądania pornografii. A teraz mam hit. Powiem ci, że zrobiłam duże oczy, jak to przeczytałam. Nieraz oglądałem, jak panie to robią z psami.
Mhm.
To znaczy seks robią z psami.
Mhm.
Powiesz coś więcej?
Nie, na ten temat to już nie ma co mówić.
Bo to się nazywa zoofilia.
No.
I to jest w Polsce karalne. I ty dalej serio pytałeś się trzynastoletniej dziewczynki, czy ogląda seks z psami? W twoim otoczeniu są jakieś dzieci?
Nie.
Na pewno?
Tak.
A może chcesz się zastanowić?
Nie, no nie ma żadnych. Jakie dzieci?
No nie wiem, ja się ciebie pytam, czy w twoim otoczeniu są dzieci?
Nie, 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 nie.
A czy twoje córki nie mają dzieci?
Nie, nie, nie. No znaczy córka ma syna, nie teraz.
Czyli zostałeś dziadkiem.
Urodziła. No.
Czyli jednak w twoim otoczeniu są dzieci.
No tak.
Czyli jesteś kłamczuchem.
No, nie, no to a co miałem mówić?
No przed chwileczką się zapytałam kilkukrotnie, czy w twoim otoczeniu są dzieci. Powiedziałeś, że nie.
No ale ze mną nie mieszkają.
Ale to otoczenie to niekoniecznie tam, gdzie mieszkasz. Masz styczność z dziećmi. Leżę na golasa. Po co taka informacja dziewczynce? Odpowiesz mi?
No nie, niepotrzebne, nie?
I ja bym się wstydziła do dorosłego mężczyzny napisać, że leżę na golasa, ale jak kto woli. I na koniec zostawiłam sobie najlepsze. Powiedz mi, czy miałeś już do czynienia wcześniej z artykułem 200 Kodeksu Karnego?
Nie wiem, co to jest.
Pedofilia. To tak w skrócie.
No znaczy, nie wiem, bo tam mam z tego sprawę i... Ale już nie pamiętam.
Ale możesz mówić zdziewko głośniej?
Mówię, że mam sprawę, ale nie wiem właśnie z jakiego artykułu teraz.
Masz sprawę i nie wiesz z jakiego artykułu?
No zapomniałem.
A za co?
Kurczę, a za co? Co robiłeś, że tam masz problemiki, powiedz?
No też miałem problemiki, nie? Z tego powodu.
Ale jakie? Z jakiego powodu?
No z tego pisania, nie?
Z pisania z osobami poniżej 15 roku życia, tak?
Tak.
I pewnie czekasz na wezwanie.
No znaczy byłem u tego prokuratora, nie?
No i co? Co ci powiedział pan prokurator?
No co mi powiedział? No, coś się wypytywał, nie? Wszystko i tak dalej.
A powiedz mi, nie szukał cię ktoś jakiś czas temu?
Nie wiem, no.
Poczekaj, aż przejedzie samochód, bo tak cicho mówisz, że nie będzie totalnie nic słyszeć.
Mówię, że nie wiem, nie?
A ja myślę, że wiesz.
Bo mnie nie było.
Aha.
Chyba że tego. Jak była żona, była.
Aha.
Nie wiem, tam było... Policja była, nie?
Policja była. No dobra, a powiedz mi jeszcze, lubisz się bawić w chowanego? Ewentualnie w ciuciu babkę?
Nie.
A to dlaczego dzisiaj przez cały dzień się z nami bawiłeś w chowanego?
Jakieś wycieczki były.
Jakieś wycieczki były?
No byłem w gościach, nie?
W gościach byłeś. Mhm.
A teraz gdzie chciałeś jechać?
Gdzie chciałeś jechać teraz, powiedz?
No do szwagra.
A, do szwagra. Ale bałeś się, nie?
Przeszkodziliśmy ci.
Bałeś się wychodzić.
Proszę?
Poczekaj, niech przejedzie auto. Bałeś się wychodzić? Wiedziałeś, że ktoś cię szuka?
Nie.
Musimy chwilę poczekać, damy radę?
Czyli nikogo u ciebie nie było, nie ukrywałeś się, nikt cię nie szukał.
Nie, no wczoraj ktoś był, no ten pan mówi, że był.
A. Z racji tego, że popełniłeś przestępstwo z artykułu 200, zmuszeni byliśmy powiadomić najbliższą jednostkę policji i to ona z tobą wykona dalsze czynności. Zadzwoniliśmy po policję, policja zaraz przyjedzie. Jak sami słyszeliście na końcu, pan ma sprawę w toku z artykułu 200. Przez cały dzień się dzisiaj przed nami ukrywał, aczkolwiek chyba nie zdawał sobie sprawy, co to znaczy trafić na bardzo zawziętą, poszukującą kobietę. Ja z tego miejsca, korzystając z okazji, chciałam bardzo mocno podziękować tutaj ekipie, która dzisiaj ze mną przyjechała. Wszystko to było organizowane, nie ukrywam, troszeczkę na wariackich papierach, przede wszystkim bardzo mega spontanicznie. Wystarczyło jedno moje hasło i w sumie wszyscy żeśmy się tutaj zjechali w 3 sekundy. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zobaczycie pewnie fotki, jak przyjedzie radiowóz. My teraz pojedziemy składać zeznania, a ja się z Wami pożegnam. Dobranoc.